Dzień dobry. Nie mogę się doczekać, aż w czwartek, a u nas pewnie w piątek nad ranem, przewodniczący Rezerwy Federalnej Jerome Powell wygłosi przemówienie o tym, co zamierza na wirtualnej konferencji Jackson Hole. Nie mogę się doczekać, bo takie okazje, takie wywiady, wykłady, przemówienia jednak coś nam mówią o planach globalistów. Tutaj na tym kanale są dwa filmy, moje opowiastki o tym, co zdradził nam w różnych okresach, bo na jesieni, potem prawie rok temu i miesiąc temu Jacques Attali, inny globalista, Francuz. Będę prawdopodobnie w piątek miał okazję zatem jakoś zanalizować przemówienie przewodniczącego Rezerwy Federalnej Powella. Może tutaj dla Państwa, tu, a może dla Państwa również u Krzysztofa Łukszy w telewizji Real 24, gdzie w piątki o 15 się pojawiam. Krzysztof mnie pyta, a ja próbuję odpowiadać. Jeśli wiem, a jak nie wiem, to próbuję udawać, że wiem. Tak. W każdym razie dzisiaj zamiast Jackson Hole będzie o kimś innym. A, o Jackson Hole jeszcze muszę coś powiedzieć, koniecznie. Jackson Hole to jest Dolina Jacksona w stanie Wyoming, u stóp majestatycznych gór skalistych, a dokładniej mówiąc tetonów. Po francusku znaczy cycki. Góry są to majestatyczne cycki skaliste. I tam właśnie chyba John Davison Rockefeller prawie 100 lat temu stworzył zimową, taką górską rezydencję Rockefellerów we wspaniałej scenerii. Istnieje tam teraz Park Narodowy. Miejsce Jackson Hole trafiło do literatury, nie wiem czy pięknej, bo pisarz Forsyth, nadworny pisarz wywiadu brytyjskiego, wtedy, kiedy to pisał, to już nie był wielki pisarz, to już po prostu grafomanił, a może nawet jemu to pisali jacyś murzyni. No w każdym razie Jackson Hole to jest ciekawe miejsce i tam właśnie czwartek, piątek. Dobra. A teraz będzie o jeszcze jednym człowieku, o Klausie Schwabie. Klaus Schwab jest Niemcem, starszym panem, który bardzo po niemiecku przemawia po angielsku. Jest szefem organizacji... O, przeszedłem na tę stronę domu, gdzie nie ma remontu i budowy, żeby z okna <laughs> nie hałasowało, no i coś tam jednak zabrzmiało, tam też jest jakaś budowa po tej stronie. Więc Klaus Schwab jest organizatorem forów w Davos. Nie było jeszcze ogłoszonego COVID-u, kiedy fizycznie w Davos spotkali się przywódcy państw i wielcy oligarchowie finansowi.
Klaus Schwab w tym roku, Klaus Schwab później w ciągu pierwszego półrocza sformułował strategię na po-covidzie i zapisał ją do spółki z innym obsługującym oligarchów, to akurat analitykiem, który takie tworzy tak zwany barometr miesięczny, z panem, którego prawdę mówiąc nie znałem do tej pory, więc teraz zaglądam, jak on się nazywa, no jakoś po francusku się nazywa. A, nie pamiętam, nie zapisałem sobie. Napisał książkę, która jest za parę dolarów dostępna w sprzedaży od miesiąca. Można sobie zamówić po angielsku, jest w przekładach na kilka języków, nie na polski. Książka nazywa się The Great Reset, Wielki Reset, Wielki Reset po prostu. I jest o tym, co należy zrobić, jak już zwalczymy tego COVID-a, a oficjalne informacje są, że potrwa to jeszcze ze 2 lata. Jak zwalczymy COVID-a, to co należy zrobić ze światem? No i jest tam 5 punktów, które sobie pozwolę teraz Państwu nie tylko odczytać, one są różnie formułowane, ale to znaczy to samo, odczytam i zinterpretuję, bo myślę, że największym problemem przy czytaniu tej nowomowy nowego, współczesnego biura politycznego, ukrytego biura politycznego, i jego myśli są wyrażane przez różnych właśnie Schwabów i Attalich, czyli <clears throat> takich rzeczników. Więc nowomowa tych rzeczników no, wymaga po prostu interpretacji. Nie chcę się mądrzyć, ale wydaje mi się, że coś tam potrafię z tego odczytać i polecam Państwu bardzo naukę tej sztuki, sztuki tłumaczenia nowomowy tego bełkotu, ale bełkotu znaczącego, bełkotu biura politycznego, no i jego właśnie rzeczników w rodzaju Klausa Schwaba, Jacques'a Attali oraz innych. A więc tak, trzy hasła najpierw padają. Jaki ten świat ma być? Ma być odporny, resilient, ma być włączający, inclusive i ma być sustainable, zrównoważony, czy też wytrzymały, no w gruncie rzeczy też odporny. Chodzi o to, żeby dał się utrzymać w przyszłości, tak? Zrównoważony rozwój to nie jest dobry przykład tego sustainable development, tego pojęcia stworzonego i wprowadzonego do praktyki przez bankierów w latach 80. ubiegłego wieku. To są trzy hasła. A teraz patrzę na kartkę, żeby było po kolei. No potem jeszcze Schwab w jednym z wykładów przed opublikowaniem książki wspomniał, że tak, czeka już za rogiem, jest następny kryzys, kryzys klimatyczny. To znaczy, że oczywiście cały czas ten kryzys klimatyczny nie został, już Greta, Szwedka Greta nie została wyłączona z gry, tylko po prostu ma zagrać później. Na razie bawimy się w COVID, potem zabawimy się znowu w straszenie klimatem.
I potem pan Schwab wymienia, a jeszcze przedtem, co to znaczy właśnie, co to znaczy to resilience, co znaczy odporność? Odporność na różne tam dziwne rzeczy, które mogą nam, światu, nam, każdemu z nas grozić. Ta odporność oznacza, i tutaj to tłumaczy Schwab, oznacza, że chodzi o to, żeby się coraz bardziej, jest coraz więcej ryzyk i mamy być coraz bardziej, czuć się coraz bardziej bezpieczni. Pamiętajmy o tym. Jest bajka Krasickiego, o ptaszku w klatce bodajże i dużo innych mądrych mądrości ludu i elit zresztą również sprzed stuleci o tym, że albo bezpieczeństwo, albo wolność. Jeżeli ktoś nam wmusza bezpieczeństwo lub straszy nas ryzykami, <laughs> żeby nam zapewnić bezpieczeństwo, to na pewno chce nam zabrać resztki wolności. Mur, beton, jak się mówiło za moich czasów, za mojego dzieciństwa. Dobra, więc resilience to chodzi o odebranie wolności, o włączenie, czyli to społeczeństwo ma być inclusive, chodzi o to, żeby tych biednych, poszkodowanych przez dotychczasowy zły kapitalizm, przybudując nowy kapitalizm <clears throat> lepszy, żeby ich włączyć w to wszystko. Poszkodowani to są ci, którzy teraz demonstrują. Ale oczywiście Klaus Schwab nie ma na myśli tych, którzy demonstrują przeciwko lockdownom, maseczkom i tak dalej w Irlandii, w Niemczech oczywiście od marca, w Hiszpanii, Tajlandii, Argentynie, no i w Polsce. On ma na myśli tych biednych Afroamerykanów, którzy z ruchu <coughs> przepraszam, <coughs> coś mi się, może alergia. On ma na myśli tych, którzy tam rozwalają sklepy, no już nie udaje. Wtedy, kiedy mówił, to rozwalali sklepy i mógł się na to powołać. Na szczęście milcząca większość Amerykanów pod wodzą prezydenta Trumpa razem z siłami porządkowymi stłumili, czy też nie podjęli, przede wszystkim nie podjęli tego wezwania do rozwalania świata, więc po prostu to wygasło, no ale Schwab jeszcze cały czas, kiedy to reklamował swoją książkę ponad miesiąc temu, no to jeszcze się na to powoływał. Tak, musimy włączyć Black Americans, na przykład, przepraszam, Afroamerykanów, jaki tam, oni są black przecież w ogóle. I innych poszkodowanych. Jak ich włączyć? No być może właśnie przez to, że dostaną nasze mieszkania. Znaczy my tu w Polsce jesteśmy niezagrożeni, bo nie mamy na szczęście żadnych imigrantów, nie wpuściliśmy, ale napuszczonych przez, notabene też nie, nawiasem mówiąc, to też nie jest żaden wielki oligarcha, przez Sorosa do Europy. Soros to też jest słup, to też jest postać drugorzędna, tak jak Schwab czy Attali. A więc nie przyjęliśmy, więc nie będziemy musieli oddawać domów tak zwanym uchodźcom, no ale Amerykanie, biali Amerykanie już się poważnie bali tego, że będą musieli tym czarnym rozrabiakom oddać swoje mieszkania, bo przecież skoro też mówiłem o tym w jednym z lipcowych programów Masny Kryzys Szoł, poważne pismo, <laughs> bardzo poważne, New York Times, w wydaniu weekendowym, lipcowym, którymś namawiało przez piórem jakiejś tam wybitnej działaczki równościowej, murzyńskiej, żeby banki umorzyły po prostu długi murzynom, ale białym nie. No i jak wiadomo, domy białych mają należeć do murzynów. No to też jest pewnie, to się mieści w tych projektach pana Klausa Schwaba. Znowu będzie nawiasem mówiąc i znowu będzie dygresja, przepraszam, no ale tak musi być. Tak naprawdę to oni są tak bardzo skłóceni, że to się nie da zrobić. Bo zbyt wielu murzynów chciałoby prawdopodobnie zabrać nieruchomości tym wpływowym białym, którzy rządzą światem. No i wtedy okaże się, że jednak ten pomysł, że te pomysły to nie są za dobre, no, że jednak ci biali, którzy rządzą światem, też mogą być poszkodowani pomysłem na inclusiveness, na to, żeby na to włączenie, prawda, poszkodowanych przez los i tych underprivileged, tych, którzy nie mieli przywilejów, włączenie ich do tego głównego obiegu, prawda, gospodarki, własności i wszystkiego. To była dygresja, a teraz wróćmy do 5 punktów, które zgłasza Klaus Schwab. 5 punktów to jest tak. Zredefiniować umowę społeczną. Umowa społeczna to się tam wywodzi, to jak pamiętamy, od Jean-Jacques'a Rousseau, ale chodzi o to, żeby zmniejszyć dług, żeby go potomni nie musieli spłacać. Tutaj ja znowu dodam swoją dygresję, czy też swoje wytłumaczenie. No, potomni nie będą musieli tego długu spłacać, jeżeli się postawimy i po prostu nikt go nie będzie spłacał, bo dług światowy powstał w sposób nieuczciwy i nie musi być spłacony, bo i zresztą jest niespłacalny. Ale oni to chcą zrobić inaczej, ponieważ oni ten dług wyemitowali, właściciele pana Klausa Schwaba, właściciele pana Sorosa, właściciele pana Attali, oni go wykreowali, ten dług, w związku z tym oni chcą ten zwrot jednak dostać, tylko w innej postaci, nie w postaci zwrotów pieniężnych, tylko w postaci naszej wolności, naszego mienia i nas samych. Mamy być ich własnością. Dalej, dekarbonizacja, czyli zielona ekonomia. No to widzimy, że PiS realizuje ten program właśnie w Polsce. Czekali do drugiej kadencji, bo wiedzą, że no pewnie muszą, tak? Zobowiązali się kiedyś i muszą. Kaczyński pewnie osobiście się zobowiązał do tego.
Skoro to firmuje jako szef partii, przed wyborami udawali, że nic nie trzeba, nic się nie będzie działo, nie będziemy likwidować kopalń. No, okazuje się, że jednak trzeba likwidować kopalnie. W tej chwili zaczynają się rozmowy bardzo trudne. Być może zaczynają się demonstracje górników, energetyków z Bełchatowa. Zobaczymy lada dzień, co się będzie działo. Na pewno widać już, że będzie to trudne. I ja od razu mam pomysł dla naszych dekarbonizatorów. Weźcie wy tam, zróbcie audyt, ale niezależny. Wtedy się okaże, że instytucje samej spółki węglowej, państwowej, sama spółka węglowa, jej pracownicy, kumple pracowników, związkowcy, niestety również sami górnicy, przynajmniej ci, którzy są nietykalnymi związkowcami zgodnie z polskim koszmarnym prawem o związkach zawodowych, że oni wszyscy po prostu ssą to górnictwo, wysysają z niego krew. No, w związku z tym polski węgiel jest drogi. Tak, nie tylko dlatego, że tam głęboko zalega, że jest coraz ciężej się do niego dostać, ale również dlatego, że ten biznes jest po prostu koszmarnie okradany. To zróbmy najpierw audyt, a potem dopiero likwidujmy, jeżeli się okaże, że rzeczywiście jest to niezbędne. Dobra, to dekarbonizacja oznacza po prostu prawdopodobnie, ta zielona gospodarka oznacza to, że właściciele nie doszli jeszcze na szczęście właściciele świata, przynajmniej zachodniego, chcą przejąć kontrolę nad podażą energii. A dopóki takie złoża jak węgiel, później także ropa, z którą też walczą, później gaz, z którym też będą walczyć za chwilę, jak się załatwią z węglem i ropą, dopóki te złoża są na terytoriach, których oni nie kontrolują, to nie mają monopolu na dostarczanie energii światu. No taka jest, no przepraszam, to samo przychodzi do głowy. To jest moja myśl. Może ja jestem znowu spiskowy teoretyk, ale jeżeli Państwo macie jakieś inne pomysły, jeżeli krążą inne pomysły na ten temat, no to proszę oczywiście o wpisanie do komentarzy. Nie jest tak, jest inaczej. Po co oni to robią? Po co chcą zlikwidować węgiel? No przecież nie po to, żeby klimat się zmienił, bo w średniowieczu dużo mniej węgla się spalało, ludzi było dużo mniej, nie wydychaliśmy jako ludzkość tyle dwutlenku węgla, a było wciąż jednak cieplej na świecie niż jest teraz. Potem nastąpiła mała epoka lodowa, zamarzały morza, powiększały się pokrywy lodowe. W XIX wieku się skończyła, zrobiło się nagle trochę cieplej, potem cieplej, zimniej, cieplej, zimniej. No w tej chwili w Polsce się robi gwałtownie coraz cieplej w ostatnich latach, a na świecie to nie jest gwałtowne zjawisko. Proces trwa, proces jest powolniejszy niż w Polsce. No i robi się cieplej, ale to tak zawsze było, że się robiło cieplej i zimniej. Więc przez to, że nie będziemy spalać węgla, nic się nie zmieni. Dobra, teraz punkt czwarty. Zamienić kapitalizm akcjonariuszy czy udziałowców na kapitalizm interesariuszy, czyli shareholder capitalism na stakeholders capitalism.
Capitalism. To jest stakeholderzy, interesariusze, czyli wszyscy, którzy mają jakieś interesy związane z daną firmą. Chodzi o to, żeby wywłaszczyć tak naprawdę, o akurat nie mnie, bo ja nie mam żadnych, nie mam akcji ani w wielkich koncernach chemicznych, ani innych tam energetycznych i tak dalej. Mnie to może nie dotyka. Może mnie by chcieli nawet uwłaszczyć, no ale kogoś chcą wywłaszczyć, a kogoś chcą uwłaszczyć. Chcą odebrać władzę nad gospodarką istniejącym shareholderom, czyli akcjonariuszom, do których sami banksterzy należą w końcu i nie tylko należą, ale są największymi akcjonariuszami na przykład wielkiej, wielkiej gospodarki amerykańskiej, wielkich firm amerykańskich, technologicznych i wielu tam surowcowych i tak dalej. Najwyraźniej chcą wywłaszczyć resztę i oddać to stakeholderom, czyli interesariuszom, czyli no swoim jakimś tam, nie wiem, działaczom, aktywistom z tych różnych ruchów, jakimś Gretom Thunberg i komuś takiemu. No i dalej idziemy, bo już widzę, że czas strasznie, bo jak dzisiaj dużo gadam. 5. I to jest najważniejsze. I na tym zakończę. Umocnić globalną kooperację. Żeby to wszystko wspólnie przeprowadzić, o czym była mowa wcześniej. No jasne. Globalna kooperacja to jest nowe pojęcie, które w osłabionych słowach wydaje to, co przedtem nazywało się global governance, czyli władztwem globalnym, a w gruncie rzeczy chodzi po prostu o rząd światowy. To chcą zrobić, żeby rząd światowy przeprowadził tamte wszystkie projekty, o których była mowa wcześniej. I taki jest cel COVID-a. Więc kończę, że och jejku, 17,5 minut. Przepraszam za tak strasznie długą gadaninę. Proszę o subskrypcję, proszę o łapki w górę i do następnego spotkania, jak coś znowu przeczytam.